Żyjemy w czasach zmian szybkich, zmian galopujących. To jest postęp technologiczny, to jest to wszystko, co nas otacza, wszyscy to widzimy. Niektórzy mówią, że w tych czasach tak naprawdę jedyną wartością w firmie, w przedsiębiorstwie są ludzie, którzy tam pracują. Jedyną istotną wartością. Bo przecież maszyny, urządzenia, one wszędzie są takie same, każdy może je kupić i wykorzystywać. No i teraz właśnie tylko pytanie, jak te maszyny, jak te urządzenia będą wykorzystywane. O tym właśnie decydują ludzie. Ale żeby mogli decydować kompetentnie, to trzeba ich wykształcić. I tutaj pojawiają się prawdziwe wyzwania. Wyzwania przed systemem kształcenia, który wkrótce pewnie za tymi zmianami może nie nadążyć. A niektórzy mówią, że, że już nie nadąża. I właśnie dlatego trzeba o tym dyskutować. Kształtowanie kompetencji w gospodarce cyfrowej to temat konferencji, która odbędzie się ósmego maja. Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu zaprasza Państwa na tę konferencję i ja również zapraszam. Będę miał okazję ją poprowadzić. Mnóstwo ciekawych wystąpień, a oprócz tego dwa panele dyskusyjne, w których fachowcy, naukowcy, przedstawiciele świata biznesu będą dyskutowali właśnie o tym, jak świat się zmienia, no i jak my powinniśmy się do tego świata dostosować. Kształtowanie kompetencji w gospodarce cyfrowej, Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, ósmy dzień maja. Filip Marczyński, zapraszam.